Marcus Beat tonight. Bawimy się wszyscy razem tak, obojętnie jak zakręcony świat. Bawimy się, przyszedł na nas czas, to szaleje w nas wiary cały las. Bawimy się, let's go! Kiedy muza jest, cały gubię się, chodzę tyłem jak podpalony rak. Już ekipa jest, oni są the best, wtedy tracę dech, ciągle tylko śmiech. Wow, wow, we got a sexy night. Wow, wow, we got a crazy night. Wow, wow, we got a sexy night.
Cześć kochanie.
Cześć, ciecierka.
Słuchaj, wszystkiego najlepszego w dniu twoich 18 urodzin.
Jesteś dorosła i dojrzała, musisz odpowiadać za swoje życie i swoje wybory.
Trochę głupio nam się gada do telefonu, wolelibyśmy ci złożyć życzenia normalnie, ale...
Ale że nie mamy kontaktu i się już nie będziemy nigdy widzieć, to
Nie myśl sobie za dużo, bo tak naprawdę cię nie lubimy, zmusili. Zapłacili nam za to.
A, no.
Za filmik, tak, zapłacili nam. Ale nie, słuchaj, generalnie to wszystkiego najlepszego. Szczęścia z Kubą, mądrych decyzji, żebyś zachowała się bardziej dojrzale, a nie dziecko z podstawówki.
Ale dużo seksu miałeś życzę.
A no tak, miałam żyć dużo, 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 <laughs> dużo seksu, żebyś nie zaciążyła za szybko.
Dobra, i to koniec, ono już jest za długie.
Dobra, buziaczki.
To papa.
<clears throat> Wszystkiego, co? Weź, bo mi się odbijało. I za wszystkiego najlepszego.
Spełnienia marzeń.
<laughs> To tyle. <laughs> No nie wyjdzie mi. Dużo miłości z Kubą.
Radości, uśmiechu.
Żebyś zdała, bo no, żebyś zdała. Czego sobie zapragniesz.
100 lat.
Czego ja ci mogę życzyć? Szczęście i miłość już masz. W takim razie jak najdłużej i najprzyjemniejszej jazdy na longboardzie, a przede wszystkim spełnienia marzeń.
No to wszystkiego najlepszego z okazji urodzin. Składamy ci szybko życzenia, bo siedzisz właśnie u mnie w domu w łazience, a my sobie tak o, 100 lat, 100 lat.
No to słuchaj, bo tak w sumie wszyscy ci składają życzenia. To nam też wypadało w sumie. A no właśnie, zmusili mnie, no ale chuj. No na 18 to raz ci się udało, tak, dokładnie. No to generalnie, czego ja ci życzę? O kurde, dużo ocen. Dobrych ocen, nie takich jak z polskiego, nam to świetnie idzie. No w końcu wiesz, no teraz dorosła jesteś, musisz mężnie iść w świat i w końcu nie musisz się bać, że się miejsca złapie. O, dokładnie. I w końcu będziemy mogły iść legalnie na piwo, tylko pamiętaj, nie zapomnij dziecko dowodu, bo to, że skończyłaś 18, to wcale nie znaczy, że brawo, wiesz. <laughs> Dużo szczęścia z Kubą, bo jak już ci już mówiłam, już tyle z nim jesteś, to już z nim zostań. <laughs> Bo nikt inny nie będzie, to wiesz. Znaczy ja chcę, ale ja z tobą nie będę, nie? Aż tak cię nie kocham.
A mnie kogoś? Uciśnij. No jak u ciebie. No i dobra. No to generalnie wiesz, tam wszystkiego najlepszego, dużo miłości i no.
Zdrowia i szczęścia i pomyślności.
<laughs> To generalnie, o, bo to nam się bardzo przyda.
Pieniędzy dużo, bo nie było. I że się przyda.
Znaczy no, to nam się bardzo przyda.
To nam się bardzo przyda.
No, to generalnie w trzeciej klasie.
Kiedy zdasz egzamin zawodowy? W trzeciej klasie zdanie egzaminu zawodowego na przykład.
Nie zdasz dobrze, to wiesz, że też nie znam i skończymy pod naszym mostem w Kopenhadze.
Pod jakim mostem?
No nieważne, oczywiście powiem. No to generalnie pamiętaj, że cię bardzo kocham i mimo wszystko to wiesz, to życzę ci chyba dobrze.
No ja też, no.
No chyba dobrze ci życzę w sumie.
Ja ci życzę dobrze, ja ci życzę dobrze.
No wystarczy ci. No to generalnie wszystko. Buziaki. Pa, pa!